Z okazji stulecia istnienia Towarzystwa Świętego Pawła, którego misją jest głoszenie Słowa Bożego za pośrednictwem środków społecznego przekazu oraz 600. rocznicy powstania Biblii Gnieźnieńskiej, wydawnictwo Edycja Świętego Pawła postanowiło przygotować specjalne wydanie Pisma Świętego. Ten ponadepokowy eksperyment połączenia Biblii Paulistów, czyli współczesnego przekładu Pisma Świętego, oraz pięknej ornamentyki i XV-wiecznej stylizacji Biblii Gnieźnieńskiej dał wspaniały efekt w postaci Biblii jubileuszowej. W 1414 roku w Czechach ukończono wyjątkowe dzieło, które współcześnie nazywamy Biblią Gnieźnieńską. Ten pergaminowy rękopis gotycki zawiera Stary i Nowy Testament po łacinie, a także prologi do poszczególnych ksiąg autorstwa świętego Hieronima. Dzieło ozdobiono misternymi iluminacjami figuralnymi w inicjałach oraz ornamentami roślinnymi na marginesach, które wyszły spod ręki wysokiej klasy malarzy miniaturzystów. Posługiwali się oni kosztownym, jak na tamte czasy, złotem płatkowym. Największe wrażenie na odbiorcy robi pierwsza strona Księgi Rodzaju, która w rozpoczynającej dzieło miniaturze w inicjale litery I ukazuje niezwykle misternie wykonane wyobrażenie 7 dni stworzenia. Biblia Sacra, bo tak również jest nazywana, należy do niewielkiej w polskich zbiorach grupy luksusowych rękopisów czeskiego pochodzenia. Prezentuje bardzo wysokie walory artystyczne. Przez wieki była własnością katedry gnieźnieńskiej, natomiast od roku 1960 ze względu na dbałość o jej stan przechowywana jest w specjalnych warunkach w Gnieźnieńskim Archiwum Archidiecezjalnym, dlatego podziwiać ją mogą tylko nieliczni.
Zawiera ona tekst Starego i Nowego Testamentu oraz na końcu objaśnienie nazw hebrajskich. Biblia pisana jest po łacinie, zawiera też prologi do poszczególnych ksiąg w większości autorstwa świętego Hieronima. Liczy 506 kart, z tego do karty 470 jest właściwy tekst biblijny. A dzięki wydawnictwu Edycja Świętego Pawła, które wzięło tę Biblię jako podstawę do wydania Biblii jubileuszowej, każdy będzie mógł zobaczyć, jak 600 lat temu pięknie ozdabiano Biblię.
Prace zaczęły się od dwudniowej sesji fotograficznej tutaj w tym archiwum, która odbyła się 2,5 roku temu. Następnie te zdjęcia, które zostały tutaj wykonane w warunkach sterylnych, ksiądz Michał był tutaj dość taki rygorystyczny, nie bardzo można było tej Biblii Że tak powiem, przewracać z powrotem, a także jeden strzał albo wyszedł, albo nie. I dlatego też tutaj była to praca dość taka trudna i wymagająca dużej precyzji. Następnie przez praktycznie 2 lata 3 osoby w grafice, może nie cały czas, ale prawie, wycinały z tła te właśnie obrazy figuralne, łączyły je później w pewną nową całość, komponowały z tekstem, także również te ornamenty, które później dały efekt, który dzisiaj mogliśmy już możemy zobaczyć. Była to bardzo mozolna praca, ponieważ Państwo mieli okazję tutaj porównać ornamentykę Biblii tej z 1414 roku, mają szansę porównać naszą.
Dla naszych klientów przygotowaliśmy różne wydania Biblii Jubileuszowej. Jest to wydanie standardowe w dwóch kolorach, jest to wydanie ekskluzywne, jest wersja limitowana, numerowana oraz wersja na indywidualne zamówienie. W każdym wydaniu Biblii Jubileuszowej znajdziemy miejsce na ponadpokoleniowe dedykacje z okazji różnych rocznic rodzinnych.
1316 stron drukowanych w pełnym kolorze, setki iluminacji figuralnych i roślinnych, oprawa skóra ekologiczna, złocone krawędzie bloku, dwie stylowe tasiemki, format 240 na 340 mm, eleganckie kolorowe etui, każdy egzemplarz w zabezpieczającym jednostkowym opakowaniu.
Wydanie ekskluzywne Biblii Jubileuszowej jest oprawione w naturalną skórę z ozdobnymi wykończeniami. Wersja limitowana oprawiona jest w ozdobną naturalną skórę zaopatrzoną w dwie jedwabne wstążki. Do każdej wersji limitowanej Biblii Jubileuszowej dołączony jest certyfikat autentyczności potwierdzający nadanie jednego z 200 numerów. Na specjalne zamówienie klienta możemy przygotować ozdobną oprawę jubilerską z drogimi kamieniami i szlachetnymi zdobieniami według indywidualnych potrzeb.
To wyjątkowe wydanie ucieszy nie tylko bibliofilskie oko, ale sprawi, że współcześnie, w XXI wieku, możemy zostać urzeczeni majestatem Słowa Bożego, pod wpływem którego byli nasi średniowieczni przodkowie.